Dzień dobry, dzień dobry, Polish Duckmaster się kłania. Słuchajcie, cud narodzin dzisiaj mamy. Od wczoraj, od wczoraj, od dzisiaj w nocy zaczęły kluć się kurczęta. Słuchajcie, na razie jest chyba sześć w odchowalniku. Tu są już cztery, ale jeden jest słabszy, jeden niestety mi nie po wyjściu nie przeżył. Ja ten to akurat był z mój kurczaczek z moich lęgów, więc ja się z tym liczę. Słuchajcie, cud narodzin trwa, jeszcze się klują. Myślę, że do jutra rana wszystkie już powinny wyjść. Te, które już powinny wyjść, zobaczymy, ile będzie. Klują się i te z jajek kupnych, i te moje, więc nie jest najgorzej. Poczekamy, zobaczymy. Słuchajcie, a teraz przenosimy się do odchowalnika. Więc słuchajcie, jesteśmy w odchowalniku. Ja akurat odchowalnik mam w łazience zlokalizowany. Tutaj mam sztuczną kwokę z czerwonym światłem zapaloną, słuchajcie. Mam podkłady, maty takie dla psów chłonne, zawsze je stosuję od długiego czasu. Super rozwiązanie, jeżeli ktoś by chciał, to polecam kupić na Allegro, po pięćdziesiąt sztuk są sprzedawane. Bardzo fajna sprawa przy takich kurczakach małych jeszcze. Słuchajcie, tutaj mają już wodę e, przygotowaną, ponieważ kurczętom podajemy tylko i wyłącznie wodę przygotowaną i chciałbym przestrzec przed e, tym ludzi, którzy mówią, że no nie, no nie wypada, można dawać zwykłą. Nie, nie można dawać zwykłej wody, słuchajcie. Kurczęta do tygodnia czasu, do dwóch tygodni powinny dostawać wodę przygotowaną do picia w poidełku i od razu powinna wlatywać witamina, ponieważ ktoś powiedział, że witamina też jest w paszy, to jest też nieprawda, ponieważ te witaminy są w ilościach minimalnych i polecam tu do wody dawać od razu witaminę. Ja używam od lat takiego produktu Immunostart się nazywa, można kupić sobie wszędzie na Allegro lub w sklepach rolniczych. Bardzo dobry preparat, dla, taki starter w płynie z witaminami dla kurcząt. Tutaj też mają płatki suche owsiane, tutaj jest też ta żarówka, pasza już sypana, słuchajcie. Wiadomo, że pierwszy dzień to nie będą jadły jeszcze, bo to są małe kurczęta, ale już bobkują, już tam próbują pić i dużo śpią, bo to wiadomo, małe kurczęta dużo śpią. Słuchajcie, temperatura jest dwadzieścia sześć stopni, nawet trzydzieści stopni bym powiedział, że jest, prawie trzydzieści jeden. Tutaj nie jest zimno, dwadzieścia sześć stopni jest wilgotność. Jest ok, słuchajcie, czekam na kolejne. Zobaczymy, ile ich tutaj wejdzie i wyjdzie w ogóle. Nie, nigdy nie nastawiam się, że będzie full, ponieważ nigdy tak nie jest. Działa matka natura, tak jak kiedyś mówiłem, matka natura wie, co robi. Słuchajcie, jeszcze tak a propos, w ramach ogłoszenia, dzisiaj przywiozłem drugą kaczuchę. Jest nowa kaczucha u mnie, jest to kaczka francuska do kaczora francuskiego, jest nawet podobna do niego, jeżeli chodzi o umaszczenie, ale to przy następnym szorcie opowiem o tej nowej kaczce, która do mnie dzisiaj przyjechała. Ja ją przywiozłem dzisiaj sobie, jest dużo młodsza od kaczora tego francuskiego, ale o tym za niedługo. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pa!